Gościmy na boisku Orlik przy szkole zespole szkół zawodowych właściwie numer 2 w Sierpcu. Przed kwadransem rozpoczął się drugi turniej piłki nożnej z okazji 67. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Gościmy 9 drużyn. Rekordowa frekwencja, z czego się bardzo cieszymy. Jesteśmy tu po to, żeby upamiętnić ludzi, którzy 67 lat temu, 1 sierpnia o 17:00, po pięciu latach gehenny, po 5 latach wojny chwycili za broń, rozpoczęli największe powstanie w dziejach Europy. I dzięki nim, między innymi, dzięki temu, że oni wtedy oddali swoją krew, przelali swoje życie, swoją krew, oddali swoje życie za to, dzięki nim też między innymi możemy dzisiaj tutaj sobie grać, spotykać się, żyć w wolnej Polsce po prostu. I jest mi niezmiernie miło, że możemy gościć dzisiaj człowieka, który dobrze pamięta te wydarzenia, pana Andrzeja Olechowskiego, żołnierza Armii Krajowej, reprezentanta Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, oddziału sierpeckiego, który wtedy w 1944 razem z kolegami ze swojego oddziału próbowali się przebić do walczącej Warszawy,
Tak, tak. Wybuch Powstania Warszawskiego no, był zaskoczeniem dla nas też. Bo powiedzmy, <clears throat> gdyby nie przewidywano wówczas samego powstania w samej Warszawie, że będzie powstanie ogólnopolskie, jednocześnie w tym samym czasie nasi koledzy, akowcy ze wschodnich terenów byli aresztowani i wywożeni. Wiedzieliśmy, czym to się wszystko razem łączy. Powiedzmy, sprawa najistotniejsza. Pamiętam reakcję kolegów, jak zrezygnowano z marszu na Warszawę. Po prostu nie było formalnie możliwości przebicia się, bo Warszawa była otoczona już tak gęsto armią niemiecką, szczególnie ze wschodu, wokół, że my byśmy nie mogli się przebić. A jakbyśmy się nawet przebili, to szczątkowo, czyli właściwie niewiele byśmy wnieśli pomocy w Warszawie. Natomiast walcząc na obrzeżach Warszawy, współdziałaliśmy, pomagaliśmy, tym samym pomagaliśmy powstańcom, odciągając właśnie część sił niemieckich od bezpośredniej akcji w Warszawie.
odciągając. Tak.
Pamiętam właśnie taką tą reakcję, kiedy nam powiedziano stop, zawracamy. Koledzy rzucali czapki, kleli, prawie buntowali się. No jak nie iść na pomoc Warszawie, to nam się nie mieściło w głowie. No oczywiście, Po dyskusji, po rozmowach przekonano nas, że jednak. Jednocześnie tak jakby powiedzmy to moje wspomnienia z czasów tamtych się łączą z moją młodością, tak z moją młodością się łączy jakby drugi aspekt sprawy, który mnie dzisiaj powiedzmy jak gdyby spowodował, że ja tu jestem i jakby przeżywam na swój sposób dzisiejszą imprezę. Przecież ja też byłem sportowcem. Też byłem sportowcem. Między innymi tu w Sierpcu. Nie byłem już sportowcem, ale organizowałem sport. Tu w Sierpcu. Tu w Sierpcu był Kulej.
No tak, rzeczywiście. Silna sekcja bokserska.
Tak, tu w Sierpcu był Kulej. Miał przyjechać Walasek, z którym miałem przyjemność przegrać, to jest inna rzecz, ale dobrze mi tak. Nie przyjechał, no bo zachorował i nie mógł przyjechać. Natomiast tu teraz ja pamiętam swoją młodość, jak gdyby poprzez tamtą tragedię wojny, ale jednocześnie pamiętam młodość moich tu chłopców, moich wychowanków tu, którzy tu uprawiali sport, no powiedzmy jak gdyby pod wpływem moich sugestii, moich powiedzmy działań.
W zawodach wzięło udział prawie 80 zawodników w barwach 9 drużyn. Okazało się, że chętnych, by uczcić pamięć powstańców warszawskich z 1944 roku i przy okazji rywalizować w sportowej atmosferze nie brakowało. Pierwsze miejsce zajęła Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Sierpcu, drugie Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Sierpcu, trzecie Viva Sport Żuromin. 9 uczestniczących w turnieju drużyn otrzymało pamiątkowe statuetki oraz okazjonalne dyplomy.